Serio? Papier toaletowy? To już nie wystarczyło im zakazać żarówek, pieca, samochodów, mięsa. Teraz biorą się za to, czym człowiek zaczyna i kończy dzień? Za papier? Człowiek całe życie myślał, że jak coś się kończy, to przynajmniej czysto. Ale nie. Unia teraz mówi, że jest to nieekologiczne. Posłuchajcie tego.
Kolejnego absurdalnego pomysłu urzędników Unii Europejskiej, tłumaczonego walką ze zmianami klimatycznymi. Otóż to niestety nie żart. Bruksela chce wprowadzić zakaz używania papieru toaletowego. Najpierw miałby on zostać zastąpiony substytutem wytwarzanym ze słomy, a docelowo całkowicie wycofany. Maciej Dobrzański.
No jak to bez papieru toaletowego żyć? Ja nie wiem.
Choć wielu mieszkańców Opola, pytanych przez nas o najnowszy pomysł urzędników Unii Europejskiej, nie wierzyło, że to prawdziwa informacja,
Dajcie spokój z takimi pytaniami.
to wiadomość ta jest jak najbardziej zgodna z rzeczywistością. Czym papier toaletowy zawinił eurokratom? Twierdzą oni między innymi, że jego produkcja wiąże się z wycinką drzew. Ta radykalnie ekologiczna agenda nastawiona na ochronę zasobów naturalnych i zmniejszania emisji dwutlenku węgla zawarta jest w unijnym pakiecie Fit for 55. Jak donoszą europejskie media, początkowo tradycyjny papier toaletowy miałby zostać zastąpiony surowcem produkowanym ze słomy, a docelowo całkowicie wyeliminowany. Jak wyjaśnia opolski nadleśniczy, taka zmiana dla ilości wycinanych drzew nie ma jakiegokolwiek znaczenia.
Drewno pozyskiwane z tych cięć pielęgnacyjnych przeznaczamy między innymi na produkcję papieru, ale również na produkcję płyt wiórowych, z których mamy albo płyty OSB wykorzystywane w budownictwie, albo panele, które służą do układania na podłogach, albo mamy płyty meblowe, wiórowe, więc to drewno, które jest jakby wynikiem ubocznym prac hodowlanych, prac pielęgnacyjnych, i tak będzie przez lasy pozyskiwane, i tak będzie pozyskiwane.
To ja się pytam, co dalej? Powrót do liścia? Do mchu z lasu? Czy może wprowadzicie nową apkę? Toy Eco 2.0, żeby uzyskać pozwolenie na, za przeproszeniem, sranie. To jest śmieszne. Ludzie ciężko pracują, płacą podatki, a ci w Brukseli siedzą i się zastanawiają, z czego jest zrobiony papier toaletowy. I czy przypadkiem to nie on powoduje, że planeta płonie. No ale słuchajcie, to jest już problem, bo papier to drzewa, drzewa to las, a las to tragedia. Przecież lasy już chyba wyginęły. Ja nie wiem, widzieliście gdzieś jakieś drzewo? Bo ja już dawno nie. To jest nie do pomyślenia. No bo słuchajcie, zamiast sadzić więcej drzew, to wymyślają regulację, że papier ma być z recyklingu, z trawy, z powietrza, nie wiem. Ważne, żeby było drożej i trudniej. Potem się dziwią, że ludzie mają dość, bo my się już śmiejemy przez łzy. Bo jak ludzie widzą, że Europa zamiast myśleć o pracy, przyszłości, bezpieczeństwie, myśli o papierze toaletowym, to wiecie co? To już nie jest Unia Europejska. To jest Unia absurdalna. Niech mi ktoś powie, że to nie jest komedia. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Pozdrawiam.